Po trzydziestu latach od wznowienia działalności Caritas Diecezji Kieleckiej prowadzi siedemdziesiąt pięć różnych placówek pomocy. Oto kilka przykładów.
Uwielbiam tu przychodzić. Jest bardzo miło, obsługa jest cudowna, miła. Tak bierzemy wszystkie zabiegi. No, spotykamy się z takimi osobami już w naszym wieku.
Jesteśmy w ośrodku Dziennym Domu Opieki Medycznej. Jest to ośrodek stworzony specjalnie dla seniora. Mamy tutaj ogromną ofertę właśnie dla seniora, który boryka się z różnymi rodzajami chorób. I dlatego mamy rehabilitację, mamy terapię zajęciową, spotkania z psychologiem, z pielęgniarką. Także dla każdego coś się znajdzie.
Jak jest, jestem w takiej sytuacji, że nie mogę tu przyjść, bardzo się źle czuję w domu.
U góry jest środowiskowy dom samopomocy, też dla seniora, ale ten senior boryka się z zaburzeniami pamięci. I też tam jest bardzo szeroka oferta, już taka specjalistyczna właśnie pod ten rodzaj niepełnosprawności.
Pacjenci potrzebują nas bardzo, potrzebują e, ludzi, którzy, którzy spędzą z nimi czas. Wystarczy czasem tylko podtrzymanie ich za rękę. Są tutaj pacjenci, którzy bardzo chcieliby czytać na przykład książkę, ale nie potrafią sobie jej utrzymać w ręce. Są ludzie, którzy chcieliby czasem wyjść na spacer, ale nie mogą, nie mogą wyjść na spacer, ponieważ siły im na to nie pozwalają. Więc jeżeli jest lato, jeżeli jest dobra, ładna pogoda, zabieramy też pacjentów na, na spacery.
Oferujemy pacjentom spokój, życie bez bólu w tych trudnych ostatnich dniach, wsparcie psychologiczne, wsparcie kapelana, czyli to duchowe, na którym też bardzo zależy naszym pacjentom, ich rodzinom.
Istotnie dewiza y, mówiąca o tym, że Caritas to miłość y, w praktyce realizowana, miłość w działaniu, jest y, nieustannie obecna w naszych zamierzeniach, w, na, w naszych poczynaniach.
Przy takiej okazji jak, jak jubileusz chciałbym podziękować tym wszystkim, którzy się włączają i czasem z dużą ofiarnością i determinacją, z takim osobistym zaangażowaniem podejmują wyzwania, które są konieczne do realizowania misji Caritas. No i właśnie dzięki tym wysiłkom wielu ludzi udaje się stworzyć tak cenne przedsięwzięcia.